Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Szydełko Gabi. Zapraszam na kolejny mój filmik, na którym pokażę, jak ozdobiłam bombkę. Na pewno każdy z Was ma w domu sporo bombek, które Wam się już znudziły, bo już wiszą parę lat na choince i może warto by było coś zmienić z tymi bombkami, żeby je wykorzystać i nadać nowy klimat. Dlatego ja postanowiłam zrobić taki kapturek na bombkę. Ozdobiłam go jeszcze wstążeczką pod kolor bombki i tak się prezentuje. Jeśli Wam się taki kapturek na bombkę, takie odnowienie bombki podoba, to zapraszam do zrobienia go razem ze mną. Kapturek wykonałam z kordonka Aria pięć. Pracowałam szydełkiem półtora milimetra i jego średnica przy tym kordonku i tej wielkości szydełka to osiem centymetrów. Rozpoczynam robótkę od zrobienia pętelki. Teraz robię dziesięć oczek łańcuszka. Zamykam kółeczko, wbijam się w pierwsze oczko łańcuszka, robię oczko ścisłe. Teraz będę pracowała na tym kółeczku. Tutaj zrobię szesnaście półsłupków, jednocześnie wrobię nadmiar niteczki. Czyli robię oczko łańcuszka jako pierwszy półsłupek. Drugi, trzeci, czwarty i tak w sumie szesnaście półsłupków. Zamykam okrążenie, wbijam się w to pierwsze oczko łańcuszka, które zastępowało półsłupek i robię oczko ścisłe. W drugim okrążeniu będę robiła słupki, które będą oddzielone jednym oczkiem łańcuszka. Trzy oczka łańcuszka jako pierwszy słupek i oczko łańcuszka na poprzeczkę. W każdym półsłupku będę robiła jeden słupek i słupek, oczko łańcuszka. W następnym półsłupku słupek, oczko łańcuszka i w kolejnym półsłupku słupek, oczko łańcuszka.
i słupek. I w ten sposób muszę zrobić szesnaście słupków. Zamykam okrążenie, wbijam się w trzecie oczko łańcuszka i robię oczko ścisłe. Teraz przechodzę oczkiem ścisłym na to o jedno oczko łańcuszka, które było między słupkami i tutaj teraz robię cztery oczka łańcuszka zamiast słupka podwójnie nawijanego. Dwa razy nawijam nitkę na szydełko i jeszcze na tym samym oczku robię słupek podwójnie nawijany. Przez dwie przerabiam, przez dwie i przez dwie. Dwa oczka łańcuszka. Dwa razy nawijam nitkę na szydełko, przechodzę na kolejne oczko, przerabiam. Tutaj będę przerabiała słupki podwójnie nawijane, łączone górą. Przerabiam przez dwie nitki, przez dwie, dwie zostawiam na szydełku. Dwa razy nawijam nitkę na szydełko i jeszcze raz na tym samym oczku przerabiam przez dwie nitki, przez dwie i przez wszystko. Dwa oczka łańcuszka. Dwa razy nawijam nitkę na szydełko, przechodzę na kolejną poprzeczkę między słupkami, przerabiam przez dwie nitki i przez dwie, dwie zostawiam na szydełku. Dwa razy nawijam nitkę na szydełko, na tą samą poprzeczkę przechodzę, nabieram nitkę, przerabiam przez dwie nitki, przez dwie i przez wszystko. I znów dwa oczka łańcuszka, dwa razy nawijam nitkę na szydełko i robię znów dwa słupki podwójne łączone górą, przez dwie, przez dwie. Dwa razy nawijam, przez dwie nitki, przez dwie i przez wszystko. I dwa oczka łańcuszka i na kolejnej poprzeczce to samo. Przez dwie, przez dwie, przez dwie, przez dwie i przez wszystko. I tak całe okrążenie. Robię jeszcze ostatnie dwa oczka łańcuszka i zamykam okrążenie. Wbijam się w ten wierzchołek tych słupków tutaj. Robię oczko ścisłe. Teraz przechodzę oczkami ścisłymi na ten łańcuszek i robię trzy oczka łańcuszka.
I na łańcuszku, na tej poprzeczce półsłupek. Trzy oczka łańcuszka, na kolejnym łańcuszku półsłupek. Trzy oczka łańcuszka, na kolejnej tej poprzeczce półsłupek. Trzy oczka łańcuszka i półsłupek. Trzy oczka łańcuszka, półsłupek. Trzy oczka i półsłupek. Trzy oczka łańcuszka i półsłupek. I tak do końca okrążenia. Kończę to okrążenie. Tutaj jeszcze muszę zrobić ostatni łuk z trzech oczek łańcuszka i wbijam się w pierwsze oczko łańcuszka, robię oczko ścisłe. Teraz przechodzę oczkiem ścisłym na ten łańcuszek i będę robiła słupki podwójnie nawijane, które będą łączone górą. Robię cztery oczka łańcuszka jako pierwszy słupek. Dwa razy nawijam nitkę na szydełko. Na tym samym łuku robię, przerabiam słupek podwójnie nawijany do połowy, czyli przez dwie nitki i przez dwie nitki. I jeszcze dwa razy nawijam nitkę na szydełko, przerabiam przez dwie, przez dwie i przez wszystko. Następnie pięć oczek łańcuszka. Przechodzę na kolejny ten łuk, dwa razy nawijam nitkę na szydełko i robię trzy słupki podwójnie nawijane, łączone górą, czyli przerabiam przez dwie i przez dwie. Dwa razy nawijam nitkę przez dwie, przez dwie i dwa razy nawijam nitkę przez dwie, przez dwie i przez wszystkie. Pięć oczek łańcuszka. Dwa razy nawijam nitkę na szydełko. Przechodzę na kolejny łuk, robię. Przerabiam do połowy pierwszy słupek podwójny, przez dwie, przez dwie, to drugi słupek podwójny i jeszcze raz nawijam dwa razy nitkę na szydełko przez dwie, przez dwie i przez wszystko.
Pięć oczek łańcuszka. Dwa razy nawijam nitkę na szydełko i przez dwie, przez dwie. Dwa razy nawijam nitkę, przez dwie, przez dwie. Dwa razy nawijam nitkę, przerabiam przez dwie nitki, przez dwie, przez wszystkie i pięć oczek łańcuszka. I tak do końca okrążenia. Zamykam okrążenie, wbijam się w ten wierzchołek słupków łączonych górą, robię oczko ścisłe. I teraz przechodzę już do ostatniego okrążenia. Przechodzę oczkiem ścisłym na ten łańcuszek i robię teraz oczko łańcuszka jako półsłupek. Nabieram nitkę na szydełko. Na tym samym łańcuszku robię półsłupek nawijany. Trzy słupki. Pierwszy, drugi, trzeci. Teraz nabieram nitkę na szydełko i robię półsłupek nawijany i półsłupek. Przechodzę na kolejną poprzeczkę, robię półsłupek. Półsłupek nawijany. Trzy słupki. Pierwszy, drugi, trzeci, półsłupek nawijany i półsłupek. Na kolejnym łańcuszku robię półsłupek, półsłupek nawijany, trzy słupki, półsłupek nawijany i półsłupek. I tak całe okrążenie. Mój kapturek jest już gotowy, usztywniony i tak się teraz prezentuje. Jego średnica to osiem centymetrów. Teraz może jeszcze ozdobię go złotą wstążeczką, bo będzie ozdabiał bombkę w kolorze złotym. Tutaj sobie przełożę.
W ten sposób. Teraz mam bombkę i muszę sobie jeszcze tą zawieszkę przymocować. I tak teraz wygląda moja odnowiona bombka. Jeśli Wam się mój filmik podobał, to proszę o subskrypcję, komentarze i lajki, za które bardzo dziękuję i zapraszam na kolejne moje filmiki. Do zobaczenia. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie.